A nie biorą? A wczoraj brały. Takie 1,5 kila brały. Pozdro dla Mara.
Ja widziałem facet normalnie raz na lodzie. Taki cienki był, że nie szło wejść. On przyniósł z domu drzwi, takie od łazienki, dziurę, szybę wybił, <laughs> odebrał się. I wyobraź sobie, że siedział na tym, krzesło miał, tyczkę miał z gwoździem, odpychał się i jechał po lodzie cienkim, nie?
Pierdyle.
No.
Kurwa, ryzykować życiem, żeby rybę złapać.
I no słuchaj, drzwi to lód, to się tam nie utopią.
No tak, no. Nawet jak jebnie, to na drzwiach popłynie.
No.
Kurwa.
Słuchaj, postukał tam, gdzie była ta szyba od tego i wędkę miał i łowił.
Kurwa.
Ale powiem wam, że patent zajebisty, kurwa.
No bez kitu, najnowsza metoda na loda. Drzwi, kurwa.
Ja jak zobaczyłem, ja nawet filmik mam nagrany z tego.
Ty, to teraz Markowi powiemy tak, jak będziemy szli na kontrolę na lód, to jeden z tyłu drzwi niesie.
Na sznurku, kurwa, drzwi będzie ciągnął.
Jest pierwsza rybka dzisiaj. Tomciu poluje. Co czujesz? Konek czy sandaczyk? Może być grubiej.
Ciężko, myślę, że sandał, taki ciężarek jest nawet spory. Wiesz,
O, jest fajnie.
Uuu.
może być duży okoń tak samo.
Weź Tomuś nawróć, nie wiem. Chyba że szczupły.
A na nową konstrukcję kolegi Roberta
Dzisiaj Robci przyniósł prototypy. Robci, przywitaj się ładnie.
nie będziemy zdradzać.
<laughs> Robci przyniósł prototypy i testujemy. Drugie branie na prototypa.
Mogę? Bo idziesz tylko i tu.
Nic nie widzę. Szczupły.
Ładnie. Patrz na małego.
No powiem ci, Robci, że te prototypy to ty zrobiłeś. Bardzo łowne.
Ładnie. Pięknie. Chodź, nie podnieś tego.
A ty oczywiście bez stalki.
Jak starki jest?
Masz stalkę? A, masz.
Tak, no.
Taki 56.
No będzie miał na pewno.
No ładny, ładny, grubiutki.
Łukasz Baconik zagrał jak tralala.
Ładnie, ładnie.
Dobra, wypinamy rybkę.
Masz szczypce?
Następny mój zakup, moi drodzy, to będzie mata wędkarska do wypinania ryb. Takie jest założenie i tego zakupu dokonam.
Bardzo dobry pomysł.
No.
Jak się ładnie wpiął. Otwórz, otwórz pyska, nie wiem.
No nie wiem, weźmiemy. Aha, kurde.
No kurde.
Złap go za grzbiet, żeby on się otworzył.
Tak.
Tu go złapmy. Okej. Ale ścisnął. Mhm. Zapiął mocno się.
Dobra. Bardzo ładny szczupaczek jesienny.
Elegancko komu.
Ostatni wiół.
Nie.
Tu mamy 62.
62. No.
Elegancki, ale ładny, grubiutki.
Plenka.
Trochę na kije.
To już tak szybko nie weźmie teraz.
Ciśnij.
Weźmie, weźmie. Tak, w końcu.
Dzięki prototypu to pierwsza liga brachu połowi.
No już druga ryba była na niego praktycznie, nie?
Ale akcja prawidłowa, nie?
No, teraz...
To ten szczenik robię taki gąbkowaty, kurde.
Ale kurwa, to tak szybkie, powiem ci, że... Ja miałem takie jebnięcie, że aż się prawie kija wykręciło w ogóle.
No i będzie jak zawsze, nie da się połapać, tak?
Leci długo, długo leci normalnie gdzie?
Mamy się. Ale co, okoń chyba, tak? Czy sandaczyk ma?
Nie, chyba sandaczyk mały. Mhm.
Sandałek. I ciągle na prototypa.
Nie, ten jest ten. Ten jest większy, no.
Ten jest normalny?
Tylko że lekko, wiesz? Proszę bardzo, malutki, dziękujemy. Jedziemy dalej, Radziu.
Jedziemy, jedziemy.
Co się stało?
No latarkę sobie.
Czekaj. O, siedzi.
Ale działa.
Może pana też w kadr ujmiemy na film.
A nie ma sprawy.
Masz Tomeczku wypnij.
Będzie miał pan okazję się obejrzeć.
Trzymaj, trzymaj. Czym powinno?
I coś panowie tutaj przycięli też ładnego. I pana kolegę też złapiemy. Przy samym brzegu wypluł.
Lepszy był i wygrał.
Niedocięty.
Tak jest.
Ale tak bywa. Zbliżenie jeszcze zrobimy. Na przynętę, na łowcę. Cyk.
Ale tak miał wrócić do wody, będzie jeszcze
Tak jest.
Tak było. Żeby nowym bym nie miał, nie.
Fajnie się wędkuje. Łabędzie napłynęły, trzeba je zaraz nakarmić.
Pamiętam, nie wiem, które koło to robiło. Chodzili takie z wierzby, kurwa, patyki i tak w brzeg wstawiali. I to się to narobiło. Chyba, że to ja miałem tutaj jeszcze ten ekwipunek, kurwa.
Powiem panu, to jest fajne, fajnie to wygląda.
Nie no, bo ja nie przeczę, że nie.
Załatwienie takiego, to się naturalnie nasiewa Tak jakby tak było tu gołe, to by autami, to tutaj kurwa.
A nie, to ja się z panem jak najbardziej zgadzam odnośnie tego.
Tego wysoka woda, ryby właśnie brzeg wtedy.
Ale nie wiem, bo tutaj słyszałem w telewizji, mają jakiś tam puszczać barkę na Odrze. Czy czasem oni tą wodę nie puszczą później. Spływ zrobić, na fali później płynie, nie? Na Odrze. Oni tak przytrzymują wodę, a później puszczają.
O, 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 o.
O! O!
O, o, właśnie, dobry.
Widzę, każdy z rybą.
Dobrze, dobrze. Radziu trafił. Ładny. Albo zapięty normalnie, bolo.
Albo leż.
Dobrze, dobrze. Nie wiem, jak się ściąga kamerę, chodzę ze statywem. <laughs>
Tego, wiesz?
Ani podbieraka, ani gripera.
Dobrze, dobrze. Nie, zapięty jest normalnie. Mi się zdaje, że bolo.
Tak? Boleń, no.
Ole wielki.
No gripera nie wziąłem. Ja pierdolę.
Nie, wyholuję. Nie, wyholuję go normalnie.
Ale kurwa ładnie.
Jest kaban, ładny. Ja już bym powoli wychodził, tak.
Radziu, cofaj się, cofaj się pomału.
O,
Uderzył normalnie w koguciora. Zapięty za pysk widzę.
O, ale kaban ładny.
Chodź, chodź, ale tu wychodź na brzeg, Radek. Nie, nie wychodź w bok.
7,5. Wujek przyjechał, Radziu.
Tak, wujek po bolki.
<laughs> Ale piękny.
Patrz, jak w koguta przywalił.
Ale krowa. Ale tłuszcz, ja pierdolę. Ty normalnie w kurę przydupił.
Przydupił w kurę.
Tak, tak, nie ma innej opcji.
Kurde,
Albo w Tatrę.
ole tłuszcz.
Ale tłusty bolenicho, ja.
Czekaj, jak go umyć?
I po coś ty jechał na Odrę po te bolenie, jak tutaj masz?
Ja nie wiem.
Ale piękny boleń.
Weź go oprócz.
Wujek Radziu.
O, kurde.
Jak w stronie słońca.
No, takiego bolenia to jeszcze, powiem szczerze, nie widzieliśmy. Takiego tłustego na te makabra.
Mhm.
Ale ogromny.
Nabrał już, daj.
Bezpośrednie uderzenie na bolka.
Na kurę. Produkcji Roberta.
Bezpośrednio wpięcie.
Ale ciężki jest, powiem wam, że ja pierdzielę.
Z 4,5-5 kilo gdzieś. Ale to będzie samica z ikrą. Ale krowa. Uuu.
Żebyś...
Wujek przyjechał na bolenie w tą stronę. <laughs> Jak to będzie?
Plecionka się kurwa ciągnie.
Wujek przyjechał.
Bo to jest plecionka.
Czekaj, Radziu, którym tu się foty wali?
Tam masz na ekranie, masz ten guziczek taki.
Nie stój.
Budziczek czy...
Guziczek.
No. Z aparatem, tak, Robciu? Czy
No, no.
Mhm.
ten? A powinno pstryknąć, Radziu, czy nie?
Nie. To będziesz chyba słyszał. To dobra, wypinamy bestię.
Pięknie.
Nie, Radziu, głowę do przodu lekko. O. Ale kloc.
Przydupił pięknie, kurwa.
Ładnie.
Centralnie.
Zbyszek 70 złapał na resowie.
<laughs> Kurwa, ręce bolą. Ciężki jest jak diabli.
73 nawet.
Dobra.
Podbierałem. No.
Jaki jest długi?
Dobra, czekaj. Tomku.
73 miał na tym na resowie.
Matę musimy zrobić zrzutkę.
Nie, ja kupię tą matę dzisiaj.
Kręć, kręć. Czekaj, chodź, bo wytniemy najpierw.
Piękny, nie? Jaki...
Masz też chłopaki?
Ale...
Chyba on się może rzucać, wiesz?
Mhm.
Nie, już podłączony, pięknie się zapiął.
Ale się zapiął, patrz jak pięknie. Na dwie kotwice.
O, ale wpięcie. O, co ty.
Nie, nie było szans, poprawił go to.
Ale ładnie go poprawiłeś, powiem ci, w bok. Radziu, <laughs> z tymi bolkami to ty, powiem ci, jesteś...
Tak, to wujek, kurczę, wiesz, przyjechał, to się obudziły wszystkie.
<laughs> Tu szczęśliwy łowca Radek.
Płetwę dłuższą, no.
40 boleni medalowych w sezonie.
7,4. 7,4.
7,5 mówiłem.
Centymetr mu zabrakło do rekordu na słupie mojego.
No. Ale powiem wam, że rekord będzie, jeżeli chodzi o masę. Bo jest ogromny.
Kurczę, nie mamy wagi, no ale
Mam wagę, tylko musiałbym go w siatce zważyć, wiesz?
To daj, z ciekawości. Dla mnie 4 kilo ma. 3700.
patrz, dałem mu dzisiaj zrobione na 26.
Patrz, widziałeś? No.
Wczoraj.
Ale wiesz, co ci powiem?
Ale ja już go ściągałem,
Wiesz, jaki jest czynnik?
Chcesz zdjęcie zrobić?
wiesz?
Oj, bierz.
Wiesz, jak ja ci zrobię, no to nie masz.
Ale krowa piękna.
Tak, o.
Już wiem, co ty robisz, Radek, po nocach.
Położyć?
Żywcem.
To ten, co tam chodził, co tam, kurde, śmigał po górce.
Uwaga, że możliwe.
Ale mi się wydaje, że już zaczynałem prowadzić, jak on wziął, wiesz?
3, 3, 700, 3, 800.
No, 3,70.
7.
No, piękne.
Dobra, jedziemy z nim do wody szybciutko.
Weź go z siaty go, Radziu, z siaty go. O. To jest bardzo dobry patent, powiem ci. No, bolo wraca.
To on się w ogóle nie zmęczy.
Samica zakocona.
Nie, bo go szybko wypiąłeś. I szybko go wyciągłeś, nie?
Ale
Kurde, nie mogłem go utrzymać.
Poszedł. Tam jest.
Ale! Widziałeś, jakie było przyspieszenie?
Zamiótł go. Gadki.
Ale piękne.
<laughs> Piękny.
Pięknie.
Ale mata mus, nie Radziu?